Jesteśmy w Nowym Jorku z Liwią.
Witam, cześć. Hi. Musimy iść dalej.
Tak, idziemy dalej. Od 2 godzin ponad. Kręcimy się po ulicach i szukamy Central Parku, który jest na wprost, aczkolwiek ja i moja orientacja w terenie.
Ha? Nawigacja jest winna, nie? Wiemy o tym?
<laughs> Ja i moja orientacja w terenie zrobiłyśmy sobie psikusa. I cofałyśmy się, szłyśmy nie w tą stronę, idziemy znowu tam, w tą odpowiednią stronę i mam nadzieję, że niebawem tam dotrzemy, ponieważ jestem głodna, a Liwia koniecznie chce zjeść lunch w Central Parku.
No. No, na łódce. Ja chcę pokarmić kaczuszki.
Kaczuszki. Kupiła chleb, który pewnie za chwilę zjemy, zamiast dać go kaczkom, ponieważ jesteśmy już po prostu kurewsko głodna.
No, bo takie głodne są.
Jest godzina 12:30, no to czas już na lunch, prawda?
No.
Ale wstrzymamy się.
Grubasy muszą zjeść coś.
Sądzę, że to jeszcze będzie z pół godziny drogi do tego Central Parku i będziemy na miejscu. <laughs> I coś zjemy.
Tu widać ładnie.
Proszę bardzo, tak, pięknie. Czyn, czyn, czyn.
No, na zakupy. Ładna pogoda, trochę zimno dzisiaj rano było, a teraz słoneczko jak pali na rzeczki, bardzo fajnie jest.
Co robisz?
Kolczyki mi sadziłam, bo zapomniałam i było takie gołe.
<laughs> Dobra.
Wait, Kath isn't done with her another section to do.
Idziemy. Ja. Więc tak wygląda Nowy Jork.
Dobra, gdzie jesteśmy? Powiedz.
Będziemy jeść właśnie lunch w food trucku. Mam nadzieję, że będzie przepyszny. Wygląda dobrze.
No. Tu widać piękny Central Park. No. Uliczki, koniczki, konie.
Tak w stylu nowojorskim bardzo.
No. Tu. O, dużo jedzonka. Picie. No. No jak się czujesz teraz?
Głodna się czuję, ale zadowolona, tak.
Głodna?
Mam nadzieję, że będę czuła pełną satysfakcję ze spożytego posiłku.
No, za parę minut. <laughs> No, to jest tak sądzę. Myślenie.
For me spice, maybe mix of spices. Jesteśmy w Central Parku, dorwałyśmy jedzenie i spożywamy lunch, który jest całkiem dobry. Ja wzięłam z ostrym sosem, jest ostry, <laughs> lubię to. Tam w tle gra sobie pan na saksofonie, więc jest taka fajna atmosfera. A tutaj mamy piękny widok na jedzenie <laughs> oraz na wieżowce, na jeziorko, ludzie. I wszyscy sobie leżą tutaj na... Co?
Osa!
Gdzie jest osa?
Osa była na jedzeniu.
To co? Tak, więc jemy sobie. Jak ci smakuje?
Dobra.
Dobre?
No, teraz nareszcie coś dorwałam do jedzenia.
Tak.
Dokończyć.
<laughs> Ja też tu zjem, zaraz powiem wam recenzja jedzenia.
Good. Naprawdę dobra. Wiesz, ja bym tu troszeczkę soli dowaliła. Ale jest bardzo dobrze przyprawione. Mamy nawet jakąś sałatę tutaj. Wygląda na lodową.
Na restauracji na ulicy to bardzo dobre.
I jak na food trucka jest bardzo dobre.
Na food trucka. No,
Więc my teraz jemy, później lecimy na łódeczki.
no, spalić kalorii.
Spalić jedzenie, tak. A później polecimy na coś słodkiego.
Na gofry.
<laughs> Na gofry.
O, gofry z lodem.
No i
O, i z truskawkami. No Boże, już lecę.
z polewą.
No, o.
<laughs> Ze wszystkim. Ale będziemy dzisiaj cały dzień chodzić, więc możemy sobie pozwolić.
No. My grubasy. Masz?
Tam, tam, tam. Kupiłyśmy za całe 2 dolary mapę Central Parku. I zmierzamy tutaj. Fokusuj. Nie chcę się wyfokusować. Dobra, w każdym razie idziemy na łódki. Chcemy wypożyczyć sobie łódkę. Łap. Fajnie, że zdejmę aparat, jak mi się tu... Dobra, ugrzązł mi aparat na ręce. Potrzymaj mapę. <laughs> Ta z chlebem.
O! Ja kupiła całe opakowanie chlebka dla wiewiórki. O!
Rzuć w nią chleb.
Chodź, kochanie! Chodź tutaj.
Ona je!
Ale to... Ja, ale ja mam jedzonko za darmo, kupione.
A tam to nie jest za darmo, co na trawniku.
To ja sobie sama zjem.
Dopiero żeś zjadła w truck food, w food trucku.
Dobra. Nie jestem głodna, ale dla kaczki, dla kaczki, dla ptaszki, nie?
Woo! Znalazłyśmy łódki.
Totalna
I idziemy sobie właśnie jedną wypożyczyć. I będziemy pływać po jeziorku.
Czy nie wpadniemy w wodę?
Może wpadniemy, może nie wpadniemy, się zobaczy.
No, jak mi trochę za gorąco będzie.
Ale jestem taka trochę podekscytowana tym faktem, że będziemy pływać po Central Parku.
Tu widać piękny domek.
No nie widać, bo są drzewa.
Teraz nie, ale tam z tyłu.
Wow!
O.
Ale ludzie pływają, proszę.
Chyba spotkam parę kaczuszki, to mogę pokarmić.
Tak.
Nareszcie.
Ty już zjadłaś cały chleb, nie masz czym karmić. <laughs>
Bo tylko głodna jestem. Już 7 euro. Nie. To chyba nie jest kolejka, czy jak?
Tak. Chyba tak. <laughs> Nagram to. Chuj mnie strzeli. Stałyśmy w kolejce dobre 40 minut. Po czym podeszliśmy do okienka i okazało się, że przyjmują jedynie gotówkę.
Cash only.
Cash only.
No credit cards, no debit cards, no.
A my mamy karty, no, aczkolwiek w drobniakach miałyśmy 28 dolarów. 15 dolarów kosztuje godzina pływania łódką, ale okazało się, że trzeba jeszcze 20 dolarów depozytu dać, więc brakuje nam kilku dolarów i 7 dolarów nam brakuje na cholerny depozyt.
7.
Tutaj nigdzie nie znajdziemy prawdopodobnie tych,
Kurwa, moje oko.
jak to się nazywa, te maszyny do wypłacania, bankomatów.
Bankomat.
Bankomatów tu nie znajdziemy, musimy iść znaleźć bank i w banku sobie wypłacić pieniądze i tu przyjść.
Jestem taka smutna, już płaczę. A, naprawdę.
Ja nie jestem smutna, jestem wkurwiona po prostu.
Nie, oko mi boli, dlatego płaczę. Nie przez łódki.
A. No to prawdopodobnie łódki sobie dzisiaj podarujemy.
Nie, to jest tak jak jedzenie.
Nie? Będziemy do 18 tutaj kurwa czekać w tej kolejce, bo teraz jest dwa razy większa niż była, a my stałyśmy tu dobre pół godziny.
Ja teraz mam ochotę na gofra z lodem.
Bo pachnie słodkim.
Ja myślę, że na taki dzień tak długo stałam na nic. Teraz sobie gofra kupię. Tak.
A ja bym poszła na Times Square. Nie byłam za dnia na Times Square, byłam tylko w nocy.
A w dzień też nie jest lepszy. Gofra. I jedzonko, jedzonko.
A daleko jest Times Square? Czy nie?
Nie wiem, włącz nawigację.
O nie. A ładuje mi się telefon, nie mogę. Dobra, więc zadecydujemy, gdzie idziemy, aczkolwiek w tej chwili szlag mnie trafia. Z głębi serca mam ochotę im powiedzieć fuck off.
Mam jeszcze chleb. <laughs>
<laughs> Nie.
Nie zjem gofra, zjem chlebek sobie. Jako snack. Pociągiem. Naprawdę. No całą paczkę chleba mam, biedronki to nie ma. I to specjalnie kupiłam <laughs> na ten boat.
Za to, że nie byłyśmy na łódkach, postanowiłyśmy odbić sobie karuzelą, tak.
Idziemy na karuzelę.
Za jedyne 3 dolary.
Jej! O, to może mi wiewiórki pocałować, nie? I kaczki, to ja idę na karuzelę.
<laughs> Ja biorę którego? A to jest duży! Ja nie chcę takiego małego.
Wszystkie duże już nie są zajęte!
Skurczysyny mi zabrały.
Siadaj!
Ja nie chcę małego konika.
Obojętne,
Schowaj mi do pleca. A czemu ty masz...
masz pasy!
Czekaj, nagraj mi to. Gnamy na rumaka! Szybciutko!
Jem loda.
Dopiero się przykleiłam do tego.
Już tak wargi mi bolą. Nie? Poczekaj, nakleję.
O Jezu! Co to za lody, do których się można przykleić?
Aaaa! Aaaa! Nie kleję się!
To poczekaj, aż się roztopi.
No ja tego!
Nie wytrzymam.
No ja!
A tu mamy Broadway. Przyjadę tu na koncert za 2 miesiące. Mhm. Dobra, mamy czerwone. Ale w zasadzie to Nowy Jork. Idziemy. <laughs> Dotarłyśmy na Times Square. Proszę bardzo, jak pięknie. Dotarłyśmy, siedzimy na tych schodach znanych. Tutaj mamy, wow, tyle reklam. Prawie jak w Polsce tyle <laughs> reklam na każdym budynku. Ja sobie wzięłam kawę w Starbucksie, mrożoną latę. I usiadłam, spoczywamy sobie teraz i mam wrażenie, że już nie wstanę dzisiaj. <laughs>
Nóżki mi bolą.
<laughs> W ogóle po tym siedzeniu na tej ławce wstałaś jak kaczka. <laughs>
Na jakiej ławce?
No na ławce w Central Parku.
No. Widać.
To niby nie jest daleko, ale o Jezu, nogi moje dzisiaj umarły. <laughs> I jeszcze mam zamiar iść, tutaj jest Disney Store, ogromny Disney Store. I mam zamiar przyjrzeć się, co tam oferują. Jest ale pięknie, prawda? Jak na filmie jakimś. Rewelacja. Chociaż tak naprawdę, szczerze mówiąc, film nie oddaje tego tak jak jest. Jest piękniej niż na filmie, uwierzcie mi. I czuć tą energię. Chociaż jestem <laughs> kurewsko zmęczona, to czuć tą energię. Polecam każdemu przyjechać tutaj chociaż raz. Nie? Polecasz przyjechać tu?
Czuję energię. Tutaj.
<laughs> Livia przysypia na schodach. Czuć energię. <laughs> Czuć, czuć.
Nóżkę mi.
<laughs> Mnie tutaj stawy od biodra. O jest. Jeszcze chyba coś dzisiaj zjemy, co?
No od razu, grubasy, nie?
Loda.
Loda. Moje gofry.
<laughs> Snow cone?
Moje gofry. Nie, mówcie ci powiedzieć, całkiem nie było źle, był trochę twardy, nie? Później tylko gryzłam papier. <laughs> Bym potrzebowała łyżeczkę, ale jak był taki świeży, zrobiony, syropem, wszystko nie taki mrożony, był fajnie. Elegancko bym zjadła sobie i nie kleiłam.
<laughs> A ja odpuściłam sobie dzisiaj loda, za to kupiłam sobie mrożoną kawę. Bez cukru, bez, bez, bez. Jest przepyszna, bardzo uwielbiam ją. Ale jeszcze dzisiaj sobie coś zjem. Definitywnie coś zjem. Jesteśmy w Disney Store. Proszę, o wow, jaka wielka lalka. Mickey. Tam mamy wszystko z Mickey'm. Tutaj mamy koszulki. O, piękna bluza. Co mi śpiewasz? O, Toy Story! Uwielbiam! Patrz! To było zawsze moje marzenie w dzieciństwie, żeby mieć Chudego lub Baza lub Jessie, a to jest wszystko. Mamy nawet Zurga, proszę bardzo, Zurg, Imperator Zła, czy jakoś tak. Mamy Baza, tutaj pluszaki. I mamy Mustanga. Mustang. Proszę bardzo. Przepiękny.
O, żółwik z Nemo. Przepiękne rzeczy. A tak dla rozeznania 22 dolary taki żółwik. Zajebiście. I ten miś, który pachnie truskawkami. Zobaczcie, no identyczny jak w filmie jest po prostu. Pachnie truskawkami, ślicznie. I ile taki miś kosztuje? 22,90. Wszystko to jest chyba, wszystkie te pluszaki są po 22 dolary. Świetne. Chyba sobie takiego misia kupię, wiecie. Trochę przypał, ale kupię sobie, o, i Pepe Pan Dziobak. Pepe Pan Dziobak też jest świetny, miałam z nim zdjęcie u mnie w mieście, w centrum handlowym. Kucheneczek. Wie. Trochę przypał, nie? No bo... Trochę przypał, ale kupię sobie takiego misia. Jestem stara krowale. Kupię sobie misia tulisiak. Nie teraz, tylko w przyszłym miesiącu, bo już wydałam za dużo pieniędzy.
Ten, co pachnie na truskawki?
Tak. Tam jest altana z zabawami jakimiś. Tak, coś tu się dzieje. Tam jakieś zabawy. Gwiezdne Wojny. Wow, sklep naprawdę robi wrażenie.
To jest.
Tutaj mamy ogromny młyn. I tam jest łąka? Nie wiem, ale to jest ogromne. To jest dopiero ogromne. Myślałam, że tamten Disney Store był fajny, ale tutaj mamy jeszcze lepsze miejsce. Oczywiście ja 20 lat idę na zabawki. I co lepsze, idę z kablami przy sobie, ponieważ ładuje mi się telefon, który padł. SpongeBob! Idziemy. Spider-Man. Ale dziad. Masakra. Tutaj proszę bardzo, mamy świat Lego. Statua Wolności. Nowy Jork z klocków. Ale ten koleś jest niesamowity. Masakra. Wow. I mamy... Nie zajebisty jest ten dinozaur. To jest wielki minionek! O! Jakie urocze!
Wow!
Ja chcę zdjęcie, koniec.
Wielki! A tam jeszcze jakieś figurki Lego. Świat Barbie!
O Boże.
Ale uroczy.
Zrobisz mi zdjęcie, koniec.
Jej! Tak. Jemy sobie właśnie z Liwią kolację.
Bardzo zdrową.
Zdrową kolację.
No, warzywa.
Jest to pizza z warzywami. Jest tu dużo warzyw. Zaraz powiem, jak smakuje.
No.
Sobie tutaj, nie wiem, czy się wyfokusowało, czy nie. O, tak podeprę? Nie. Nie wiem, dobra, spróbuję. Dobra. Dobry sos, chrupiące ciasto. Smaczne. I przyprawy tam są do woli, jak kto chce. Parmezan, sól, pieprz, czosnek, chili. Ja sobie wsypałam właśnie chili. Mam tu brokuły, cebulę, paprykę, pomidor, szpinak. Coś tam jeszcze.
Mięso.
Nie ma mięsa.
Nie, to nie jest mięso?
Nie sądzę.
To jest mięso.
Nie.
Kurczak chyba.
To nie jest kurczak. To jest cukinia? To jest jakaś cukinia. To nie jest mięso.
Nie?
Nie. On powiedział, że to jest veggie. To jest jak dla mnie jakaś cukinia.
Mhm.
Coś takiego. Bardzo dobra pizza. To my jemy, jedziemy, bo padamy z nóg. Bo już jest godzina, która? Za 10 siódma. To już czas wracać do domu.
A?